Pela zobaczyła pieska i piszczy. Bo pieska zobaczyła, wiesz?
Co to jest? Kumpel czy kumpela był? Cała chodź, przywitaj się z pieskiem.
Co tutaj jest?
Moje dziku.
Twoje, <laughs> twój kibelek do siku, tak?
Tak. Chodź, tatuś.
Chodź, tatuś, chcę ci pokazać kibelek mój.
Szybko.
Co to jest?
Moje dziku.
Twoje siku. To jest nocniczek twój, tak?
Już. Jeszcze raz.
Jak zwykle musisz się nachulać trochę.
Ja, ja, ja. Fajne to jest, papa.
Fajne to jest, mama. No ja wiem, że ja fa-, że fajne. Fajne to jest, mama. No i wróciliśmy właśnie z Ikea i biorę się za porządki u Korci w pokoju głównie. E, pojechałam po organizery. Kupiłam kilka sztuk organizerów, żeby zrobić porządek tam na szafie. W związku z tym, że szykujemy się do powitania nowego członka rodziny, no to muszę jakoś zorganizować, e, jeden i drugi pokój i pokój Kornelci, żeby ona miała dla siebie miejsce i pokój dla, e, drugiego babasa w drugim pokoju. No i właśnie po to, e, te zakupy. Kupiłam kilka sztuk takich pojemników, no i będę rzeczy z tej szafy tutaj, e, pakować. I, no i jeszcze przeniosę kilka rzeczy z tamtego drugiego pokoju, żeby zwolnić po prostu, e, też szafki dla dzidziusia, żeby miała gdzie tam pochować nowe ciuszki. Także biorę się do pracy za organizację, bo w końcu kiedyś muszę to zrobić, bo inaczej się po prostu nie odnajdę, a mamy za mało organizerów w domu, więc muszę kiedyś to pokupować. No i kupiłam dwie takie przykrywki. Na razie stwierdziłam, że dwie mi wystarczą. Te największe pojemniki, jakie znalazłam, bo tutaj o to w tym chodzi, żeby było po prostu dużo miejsca, a żeby się jednocześnie zmieściły na ścianie. Myślę, że jeszcze je tutaj dokupię, ale na razie kupiłam cztery sztuki. One są chyba na szerokość pięćdziesiąt sześć centymetrów, więc po prostu największe jakie były. Cztery sztuki. I kupiłam jeszcze jeden taki organizer, taką przegródkę. To jednocześnie jest też taka pokrywka, y, tutaj na pojemnik. E, a kupiłam ją po to, że planuję tutaj położyć taką starą elektronikę, której jeszcze nie chcę wyrzucać, a chcę, żeby miała po prostu swoje miejsce i właśnie do tego tą przegródkę kupiłam. Także biorę się i musimy teraz jeszcze tylko pościągać rzeczy tam, e, z szafy. Sylwester będzie musiał mi pomóc, bo są za ciężkie.
Ja myję.
Obijamy.
Trochę tam rzeczy mamy. Te płyty raczej się nie zmieszczą, ale dla nich znajdę jakieś inne miejsce na pewno. Będę musiała coś na nie jeszcze dokupić, bo pojemniki są na pewno za małe na, na nie. A trochę, jak widzicie, ich mamy.
Nie, to jest ciężkie.
No, tego nie udźwigniesz, Niunia.
Zobacz, razem.
Spinkę znalazłaś, tak?
Tak.
Musimy ci zrobić miejsce też na te wszystkie twoje duperelki. W niektórych pudłach to ja nawet nie pamiętam, co ja włożyłam.
Jak tam kurzu.
No właśnie.
E?
No i jak widzicie, tutaj też jeszcze mam jakieś V H S-y, też jakieś jeszcze książki nasze i też będę chciała to wszystko stąd pozabierać, żeby Korcia miała tutaj po prostu miejsce dla siebie.
O, coś ciężkie.
To chyba moje jakieś notesy stare.
Ale to jest.
No, <laughs> aż się pudełko załamuje.
Dobra, połóż. Bo tu są te lampki, żarów, znaczy żarówki.
A, lampki Korci. Dobra. A tutaj też pewnie jakieś V H S-y stare. Z bajkami. Mi dawno temu w trawie. <laughs> Stare moje bajki.
Drabinę trzeba zwykłą przynieść, tą dużą, żeby tam kurze zetrzeć, bo jest masakra.
No to możesz przynieść, bo ja tam nie dosięgnę, tak czy siak. Ty co będziesz sprzątała?
Gdzie jest?
A ty będziesz przyklejać?
Tutaj. Telefonu. Taty gdzie jest?
Mhm. Bo dla malucha musimy porządku trochę zrobić, wiesz?
Tak.
Bo nawet nie mam gdzie się z nim pomieścić tam w tym drugim pokoju. No i Korcia tak naprawdę też ma tutaj jeszcze bardzo mało miejsca, bo ja jeszcze swoich rzeczy nie pozabierałam tutaj od niej z szafy. No ale wszystko po kolei, wszystko będziemy na pewno tutaj robić w najbliższym czasie, żeby jakoś się odnaleźć.
Przyniosłem ci.
Zobaczcie, co znalazłam. Normalnie wszystkie moje ulubione bajki z dzieciństwa. Mała Syrenka, Pocahontas, Król Lew, Księżniczka Łabędzi, Tajemniczy Ogród. Także wszystko. Szkoda mi tego wyrzucać, bo to wiecie, jaka to pamiątka. Jak byłam taki kurdupel jak Korcia, to to oglądałam.
Powinnam to wyrzucić, bo do niczego nie jest mi to potrzebne. A, a znalazłabym te wszystkie bajki z pewnością w internecie, ale po prostu jakoś to jest taka pamiątka, że szkoda mi po prostu. Król Lew i to jeszcze pierwsza część. Na V H S-ie, słuchajcie. Nie każdy ma. Te V H S-y to kiedyś będą jak teraz te płyty winylowe dla nas. Alicja w Krainie Czarów. Ale ta to chyba była popsuta. Tutaj coś się zacinało kiedyś ta bajka. Tak mi coś świta. No ale nic, niech leży. Nawet słuchajcie, znalazłam moją komunię. Na obrazku z sąsiadem jestem. Z którego to roku? Bo nawet nie pamiętam, w którym roku miałam komunię. Nie mam informacji. No ale dawno w każdym razie. <laughs> Na pewno dawno. Staram się tu zmieścić, żeby się chociaż zamknęło. To jakoś mam nadzieję, że się zamknie. Zaraz zobaczymy. Oto chwila prawdy. Dobra. W miarę się zamknęło. Lepiej nie będzie. To największe pudło, jakie znalazłam, które nie są przezroczyste. Więc tak musi być. Jest git. Teraz jeszcze na drukareczce tylko muszę sobie etykietę wydrukować, żebyśmy wiedzieli, że to są V H S-y. Bo wtedy jak będziemy ściągać, to będziemy wiedzieć, że pudełko jest ciężkie. Gdzie jest ta aplikacja moja? Dobra, znalazłam i teraz wybieramy jakąś ikonkę. Piszę sobie kasety V H S. W ogóle to powiem Wam, że dobrze, że nie kupiłam grubszych tych girland tutaj do Korci do pokoju, bo one cały czas tak spadają strasznie, co chwilę musimy je poprawiać i w przyszłym roku z pewnością będę musiała kupić dużo więcej haczyków, żeby to lepiej po prostu się trzymało, bo spadają non-stop. Dobra, no i drukujemy, sprawdzamy, czy będzie dobra czcionka. Spoko. Wydrukuję jeszcze jedną, bo nie wiem, jak będę stawiała pudełka, żeby z dwóch stron przykleić. Pierwsze pudełko mamy ogarnięte.
Dowaliła towaru. O ty kurwa, żeby się z drabiny teraz nie spierdzielił.
No mówiłam, że to ciężkie. <laughs>
Kurde, dziury się pod pachą zrobiły.
Tak, pod pachą ci się od tego dziury zrobiły.
Myślisz, że szafa się nie zawali?
<laughs> Może nie.
Dobra, może z tej strony postawię.
A zmieści się tam? Jeszcze jedna na górze?
Krzywy.
Zmieści się?
O, zmieści się.
No.
Tylko musi być coś lżejszego.
To na pewno musi być lżejsze, no bo inaczej to się... To jakieś, nie wiem, jakieś pierdółki małe.
A tak, słuchajcie, wygląda aktualnie ten drugi pokój. No tutaj to jest po prostu... Nie będę nawet tego komentować. I to są jedyne szafki, jakie w tym pokoju mam. I planuję je tutaj już do końca wykorzystać, te szafki. Nie będę raczej tutaj nowych kupowała, bo one się do końca rozwalą i później albo je po prostu wyrzucimy, albo nie wiem, albo pójdą do garażu. Zresztą powiem Wam, że te komody przy dziecku są mega, mega praktyczne, więc na razie po prostu zrobię sobie z nimi tutaj porządek. Ja tutaj i tak mam wszystkie dziecięce rzeczy. No nie będę na razie tego otwierać, bo to nie ma sensu, dlatego sprzątam szufladami. A tutaj jest szuflada właśnie nie dziecięca, na taką elektronikę. Jak widzicie, trochę tego tutaj mam. Do tego stopnia, że nawet mi się nie otwiera. Dlatego planuję w końcu wynieść tą elektronikę, zrobić z nią porządek, zostawić tylko rzeczy, które mi są potrzebne. Właśnie przeznaczyć do tego tamto jedno opakowanie. A to, co nie będzie potrzebne, to po prostu wyrzucić, bo tego jest po prostu tutaj za dużo. Także tyle tego jest i planuję to wszystko wyjąć z tej szuflady, włożyć do tego organizera i tylko żeby to się zmieściło najlepiej w tym jednym organizerze. A reszta do kosza, bo nie ma co tego trzymać. Z tego i tak w większości nie korzystamy. Muszę się przenieść chwilowo ze sprzątaniem do tego drugiego pokoju, bo nie chce mi się latać cały czas z szufladą, tym bardziej, że ona jest ciężka i po prostu ogarnę tą elektronikę tutaj. No. Matko, ja tu nie mam miejsca. Dobra, jakoś sobie ogarniemy. Ta nakładka to ja bym w ogóle chciała, żeby mi służyła głównie na kable. Żebym miała tutaj takie rzeczy, z których raz na jakiś czas jednak się korzysta. I tak najbardziej mi się to widzi. Co tu jest? Kabli dobrych to ja nie będę wyrzucać żadnych, jak są dobre. Bo czasami u nas w domu jest tak, że jak jakieś urządzenie nie ma kabla, to ja sobie przychodzę tu i zawsze kabel jakiś dobiorę. Albo jakieś przejściówki. Na karty. Najpierw te kable to trzeba rozplątać w ogóle. Co niektóre. No i wstępnie ogarnęłam to pudełko z elektroniką. Powiem Wam, że poszło szybko, bo więcej rzeczy tutaj było do wywalenia niż do zostawienia, więc poszło z tym w miarę, w miarę szybko. Zostawiłam sobie jeszcze jedno takie pudełko na rzeczy do sprawdzenia. Tyle tych rzeczy właśnie zostało, jakaś myszka, e, jakieś powerbanki. Wydaje mi się, że te powerbanki, skoro tu leżą, to raczej mm, średnio działały, bo ja raczej dobre powerbanki zostawiam na dole pod ręką, żeby były. Więc skoro tutaj leżą, to większe prawdopodobieństwo jest, że po prostu one tak e, średnio ładowały.
E, no ale zostawiłam sobie jeszcze do sprawdzenia, bo nie mam tutaj kostki, nie znalazłam, więc na dole jeszcze je sprawdzę. E, jakiś stroik do gitary, ale były tutaj rozlane baterie, więc nie sądzę, żeby on działał. No i tyle rzeczy właśnie zostało. Resztę rzeczy już wyniosłam do Korci do pokoju. Korcia też już widzę, że się urządziła tutaj w jednym pudełku.
Proszę, Rodi.
Dziękuję, córciu. Także już mi tutaj jedno pudełko zawaliła. <laughs> No nic, na razie niech się bawi. No i tak, zobaczcie, to wygląda. Tutaj są jakieś kabelki, które wyglądały w miarę dobrze. No nie sprawdzałam ich wszystkich, ale wydaje mi się na oko, że po prostu powinny być ok. Tutaj jest jakaś ładowarka taka indukcyjna, słuchawki, ładowarka do samochodu. Nie wiem, czy będzie mi potrzebna, no ale zostawiłam na wszelki wypadek jeszcze, bo nie wiadomo, jak będzie z drugim autem. Eee, no i jakieś takie przejściówki, tak. Także tak to wygląda. No mało rzeczy tutaj zostało, powiem Wam szczerze. E, jak naprawdę powywalałam e, wszystkie rzeczy z tamtej szafki, no to, no to jak widzicie, bardzo malutko tego zostało. E, no i tutaj druga część, która była pod spodem. E, tutaj jakiś mikrofon, kable, stary laptop jeszcze zostawiłam. No i słuchajcie, zostawiłam jeszcze stare telefony, bo nie wiem, co z nimi zrobić. Muszę znaleźć miejsce, gdzie takie telefony po prostu się oddaje. E, no i za jakiś czas z nimi może porządek zrobię. One aż tak mi tutaj nie przeszkadzają, no nie są mi do niczego potrzebne, ale tak myślałam, że może jeszcze je sprawdzę, podłączę. Teoretycznie one są zepsute, no bo ten nam upadł, ten nam też upadł. Ten jest stary, nie wiem, czy on działa. Ten coś tam działał, ale średnio było z ładowaniem. W sensie padała tam bateria szybko. No i nie wiem, po prostu będę musiała za jakiś czas gdzieś oddać te telefony, no ale na razie e, zostawiłam tutaj je w pełnych pudełkach, niech sobie leżą. I, i tak spory porządek z tym zrobiłam i naprawdę większość rzeczy wywaliłam, więc i tak jest spoczko. Tutaj tylko tą przegródkę bierzemy na górę i można już ustawiać na szafie. I co lżejsze?
Tam lżejsze.
Happy, happy, happy.
Jak ta szafa nie pierdyknie pod takim ciężarem, to będę w szoku.
Temperujemy dalej.
Dalej.
Super.
Dobra.
O, może być.
Może być.
Okej.
Pojedynczo.
To?
Tak. Pyk. Temperówka elektryczna to jest po prostu cudowna sprawa. Przy takim dziecku jak Kornelia, która non stop rysuje. Tak, córcia?
Tak, mama.
Ale kredki to ty powinnaś sprzątać.
Nie to.
Sprzątaj kredki.
Nie.
No jak to nie?
Kaka, kaka.
Chodź tutaj, sprzątaj mi kredki, pomóż mi.
Kaka, kaka.
No wkładaj do kubeczka wszystkie.
Jojo?
No wszystkie do kubeczka. Posprzątać trzeba. Jak chcesz, to potrafisz sprzątać. Brawo. No i właśnie skończyłam. Tak to się prezentuje. Jeszcze jak widzicie, sporo miejsca tam zostało, także jeszcze spokojnie, jakbym dokupiła, myślę, jeden to na spokojnie na luz by wszedł taki pojemnik, a jeszcze po jednej sztuce tutaj na górę też spokojnie wejdzie na każdy z tych pojemników. Także tak na razie ogarnęłam Korci pokój, posprzątałam jej jeszcze ten słupek, jak widzicie tutaj po lewej stronie. Zabrałam jej tam wszystkie książki, już Wam nie nagrywałam, bo do trzeciego pojemnika włożyłam po prostu książki, te, które tutaj były, i do czwartego jeszcze jakieś tam swoje duperelki, które mi tutaj leżały, a nie miałam co z nimi zrobić. No i Korcia dzięki temu ma więcej miejsca jeszcze właśnie na tym słupku.
I,
Będziesz mogła jakieś tam rzeczy swoje postawić.
i, tak.
Dasz radę taki porządek utrzymać w pokoju?
Tak.
Tak? Zobaczymy.
I, i hula.
Raczej w to wątpię, szczerze.
To jest misio. To jest misio.
Gamoniu!
To jest misio.
Spadł ci, bo go zrzuciłaś. No także to chyba na tyle, słuchajcie, dzisiaj. Będę jeszcze na pewno jej coś tutaj kombinować. Jeszcze będziemy na pewno coś tutaj kupować do szafy. No, ale na dziś to tyle.
I super. Ej, gdzie misio? Nasza pitu.
Dziękuję. Chodź, jeszcze pomachamy tutaj do kamery. Także na dziś to tyle. Bajo!
Bajo.
Daj buziaczka. Mua. <laughs> Pa, pa.
Papa.
<laughs> To co, baję włączamy?
Tak.
Jaką?
Jacku.
Jaką?
Jacku.
Ja nie kojarzę takiej bai. Może Pepe?
Nie, Weda.
Aha, to się dogadałyśmy.
Majo.
Nie rozumiem.
Semi masz? Semi?
Czy zęby mam? No mam zęby, a nie widać?
Nie.
<laughs> Moja córcia.